Witam w następnym odcinku. A więc zaczynamy, nie będziemy dużo gadać. No. I co, jak widzieliście, już zrobiłam nową playlistę. Zagrajmy w Max Payne dwa, mam nadzieję, no mam nadzieję, że, bo, no teraz. Siorka, siorka moja poszła kupić, mam nadzieję, że kupi, że znajdzie itp. A jak nie, to sama się przejdę do Empiku i poszukam. Dobra, co my tu robimy? Oj, koleś. Nie zazdroszczę ci. O, Lara. To mi się zepsuł ten guzik, czy co? No, już myślałam. Nie strasz mnie, Lara. Ja włączyłam stoper, włączyłam, no to dobrze. Ja już trochę zapomniałam tutaj, co się robiło, ale chyba... Chyba pamiętam, no. No a więc jak nie będzie w Empiku tego Max Payne'a dwójkę, bo będę chciała kupić tą z... Czekajcie, bo ja się zgubiłam. Ym... A już wiem, dobra. Z dwoma częściami, czyli z jedynką i dwójką. Mam nadzieję, że to będzie. A jak nie, to zamówię na Allegro.
What happened to your man in the room out there, Bouchard?
To Arno? You've got something to say about that?
Maybe. It might be linked to what happened to a friend of mine.
I doubt it. Get her out of here.
Do you know the name Eckhart?
Never heard of him.
Okay. You helped a friend of mine a while back. Werner von Croy.
Names don't mean a lot here. Even real ones. What did he want?
Maps and information on the Louvre.
I remember, four weeks ago, wanted to take a coachload of Japanese tourists to see the Mona Lisa.
Nie będziemy się za bardzo tutaj odzywać. O. Tak, początek tego, tej wypowiedzi nie jest za bardzo fajny, więc <laughs> uspokoimy.
Easy, Bouchard. I lost that friend yesterday. Now I'm wanted for his murder.
There was a newscast about a monstrum killing earlier.
Ciekawe, czy by się stało, jakbym wybrała tą drugą, tą pierwszą odpowiedź.
What would you know about that?
Się wkurzył i by mnie zabił może.
Nothing that would interest you.
A ciekawe. <coughs> Boże.
My friend? The Louvre?
<coughs>
Yes, the academic wanted access to recent archaeological diggings inside the Louvre. I gave him contact. You want the same?
And more. I need nine millimeter protection, backpack, plastic explosive, stun packs.
Coś mi się zacina, ale mam nadzieję, że tego na nagraniu nie będzie
Paris isn't safe these days.
Who for?
widać.
You obviously can't take care of yourself.
Mam taką nadzieję.
Do you have what I need?
I know who does. Daniel Rennes works out of the pawnbrokers on the corner of the Rue Saint-Marc and Cours la Seine.
O. Ym.
What would you suggest?
A trade. I have to get certain things into his hands. Passports. You could deliver them for me.
Mm.
Why not have one of your men deliver your passports?
I have no one to spare.
What happened to your man in the sick room back there? Was he delivering packages for you too?
Długo jeszcze będą tak gadać? Kurde, mikrofon mi
Attacks? By who?
się atakuje mnie.
The Paris Monstrum, perhaps.
We're looking into that. You should take care.
An automatic would help. You sold my friend Von Croy some hardware. I need the same.
Hmm. Ta rozmowa już trwa sporo.
Okay, deal.
I to bardzo sporo. A ja bym chciała przejść już ten, ten etap. Lara. Oj, ty Lara. Ja chcę to przejść, bo ja chcę już zakończyć ten temat. Boże, temat. Yy. No, chcę po prostu to zakończyć, bo coś tam się świeci. Świeci się coś tutaj. A my to weźmiemy. Bo chcę już dojść do tych... Yy, jak to by powiedzieć, do tych... No... Lara. No Lara, no. Ja cię... Ej no. Co za... No bierz to. Mogę już na to wejść? Czy nie? O, kurde Lara. Tak długo się srasz z tym. Jakbyś kurde nie mogła jakoś lepiej to zrobić. Dobra, już. Tyle chyba wystarczy, no. No kurde, nie przesadzajmy. No. Ale mamy tylko dziesięć ponad minut. No. Lecisz! Tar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 am. I mamy kościół, coś tam, coś tam.